Podstawa trójkąta równobocznego jest średnicą koła o promieniu R. Oblicz stosunek pola części koła leżącej na zewnątrz trójkąta do pola części koła leżącej wewnątrz tego trójkąta. Zaczynamy od rysunku poglądowego. Jest trójkąt równoboczny. No mniej więcej wygląda on w taki sposób. Tu jest po 60 stopni. I ta podstawa jest jednocześnie średnicą koła o promieniu R. Czyli jeżeli ten odcinek jest średnicą, to tutaj w środku musiałby być środek tego koła. Tu jest promień R, promień R i zataczamy koło o takim promieniu, tu wbijając cyrkiel. I jakby to mniej więcej wyglądało? No przypuszczam, że mogłoby to wyglądać no mniej więcej tak. No koło nie jest idealne, ale do czego zmierzamy? Jeżeli tu jest środek tego koła, to widzimy, że na pewno do koła należą takie fragmenty. No, ograniczeniami są tak, na pewno ta podstawa. Wszystko to, co leży pod tą podstawą, już do trójkąta nie należy. Natomiast innymi punktami granicznymi są ten punkt, ten, symetrycznie ten punkt i ten. Co nam to daje? Na pewno, gdybyśmy tak to połączyli, te odcinki, które narysowałem, są też długościami promieni. Tu jest R i tu jest R. I teraz spójrzmy, które fragmenty należą do trójkąta. Na pewno do trójkąta należy ten fragment, na pewno leży ten fragment i też ten fragment.
I myślę tak, że chyba łatwiej nam będzie obliczyć to, co leży w trójkącie, a to, co leży poza trójkątem, to będzie pozostałą częścią koła. Więc tak, co leży wewnątrz trójkąta? Ten trójkąt, ten wycinek kołowy i ten trójkąt. Tylko jak określimy ich pola? Bo jedyną wielkością, którą mamy, to jest tak promień, ta wielkość R. I patrząc się na ten trójkąt, mam R i mam R. Ale troszkę to mało. Tylko że jak tu jest R i tu jest R, to ten trójkąt już jest równoramienny. A przy podstawie, wtedy ten odcinek jest podstawą, przy podstawie kąty muszą mieć tę samą miarę. I już ten kąt z trójkąta równobocznego jest jednym z kątów przy podstawie, więc drugi też musiałby być 60 stopni. A skoro tak, no to pozostał trzeci kąt i z sumy miar kątów wewnętrznych no musi mieć 60 stopni. Wniosek? Ten trójkąt jest trójkątem równobocznym. Po drugiej stronie trójkąt będzie identyczny, bo ta sama sytuacja. Odcinek R, odcinek R, przy tej podstawie 60 stopni. Zatem tu tak samo musi być 60 stopni. No i pozostaje 60 stopni. Czyli już widzimy, że takie dwa identyczne trójkąty należą do tego trójkąta, ale pozostaje jeszcze wycinek kołowy. Tylko jak widać, ta średnica daje w sumie 180 stopni. Patrząc się na środek, mamy tak, po jednej stronie 60, po drugiej stronie 60 stopni, więc ten kąt, który pozostał, musi być kątem, który nam cały ten kąt z tych trzech zrobi jeden kąt półpełny 180. Nie ma wątpliwości, też musi być to 60 stopni. No to możemy obliczyć tę część, która mieści się w trójkącie, czyli która mieści się wewnątrz. Od tego zaczniemy. Czyli pole tego, co leży wewnątrz, liczyłbym tak, że to jest tak, dwa razy pole takiego jednego trójkąta czyli tego trójkąta i tego trójkąta, i plus jeszcze pole wycinka kołowego, który jest tutaj promień R, promień R i kąt 60 stopni. No to możemy to wyznaczać. Pamiętamy pewne wzory. Pole trójkąta równobocznego to jest a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4. Natomiast pole wycinka kołowego to jest alfa przez 360 stopni razy pi r kwadrat, gdzie alfa jest kątem środkowym, który wycina nam ten wycinek kołowy, a r jest promieniem. Jeżeli to zastosujemy w naszym zadaniu, to pole tej części, która leży wewnątrz trójkąta, to jest 2 razy i pole takiego jednego trójkąta równobocznego, czyli bokiem nie jest a, tylko bokiem jest r. Czyli to będzie r kwadrat pierwiastków z 3 przez 4. To jest pole takiego jednego trójkąta równobocznego, czy tego po prawej, czy po lewej stronie. Dodać pole wycinka kołowego, no to widzimy ten kąt środkowy to jest 60 stopni. Czyli wstawimy go w miejsce alfy, natomiast r jest faktycznie tą samą wielkością co i na rysunku. Czyli 60 stopni do 360 stopni razy pi i razy r kwadrat. No to co moglibyśmy z tego zrobić? Na pewno tutaj mógłbym dwójkę i czwórkę skrócić. I z pierwszego ułamka zostałoby nam r kwadrat pierwiastków z 3 przez 2. Dodać. Tutaj ten ułamek można skrócić 60 stopni i 360 stopni i miałbym z tego pi r kwadrat przez 6. Z tego całego działania. I myślę tak, ponieważ pojawiły się mianowniki 2 i 6, ja bym to sprowadził do wspólnego mianownika, do mianownika 6.
Czyli tutaj rozszerzę przez 3, czyli byłoby 3 razy r kwadrat razy pierwiastek z 3 przez 6 i dodać, a tu pozostawiam, bo mianownik już był taki, jaki chciałem. I teraz dodam liczniki, chociaż chyba łatwiej będzie wyłączyć coś wspólnego przed nawias. Na pewno r kwadrat jest i w tym wyrazie, i w tym, i tak samo mianownik 6. Więc można powiedzieć, że chyba najłatwiejszą postacią do zapisania będzie taka. R kwadrat przez 6 to jest to, co występuje i tu, i tu. Natomiast co zostanie w nawiasie? Z pierwszego wyrazu zostanie 3 pierwiastki z 3, a z drugiego zostanie pi. I co myśmy w tym momencie wyznaczyli? Wyznaczyliśmy tę część, która mieściła się wewnątrz trójkąta, czyli ta część koła leżąca wewnątrz. A która nie leży wewnątrz? No, jeżeli mówimy o całym kole, no to jeżeli określiliśmy sobie to, co leży wewnątrz, to pole tej części, która leży na zewnątrz, to jest pole całego koła minus pole tego, co leżało właśnie wewnątrz. Czyli pole tego, co leży na zewnątrz, to jest pi r kwadrat i odejmujemy to, co leżało w środku, czyli odejmujemy r kwadrat przez 6 w nawiasie 3 pierwiastki z 3 plus pi. No i teraz doprowadźmy najprostszej postaci. Tutaj ta postać była dość fajna, a tutaj chyba wymnożymy przez siebie, aby wykonać działania. Czyli pi r kwadrat odjąć, tu będzie 3 pierwiastki z 3 r kwadrat przez 6, to jest pomnożenie to przez to, ale jeszcze to przez to, czyli jeszcze odjąć pi r kwadrat przez 6.
I możemy w takim układzie te dwa elementy odjąć, czyli od całości pi r kwadrat odejmę 1 szóstą pi r kwadrat, bo to jest jakby 1 szósta pi r kwadrat. To zostanie z tych dwóch wyrazów 5 szóstych pi r kwadrat. To zostało z tych wyrazów pierwszego i trzeciego. Od całości pi r kwadrat odjąłem 1 szóstą taką pi r kwadrat. To przepiszę. Odjąć 3 pierwiastki z 3 r kwadrat przez 6. No i myślę, że możemy zrobić to samo, co w poprzednim działaniu, czyli zarówno r kwadrat jest i tu, i tu, i szóstka w mianowniku i tu, i tu. Czyli możemy to wyłączyć przed nawias. R kwadrat przez 6. I co zostanie w nawiasie? R kwadrat przez 6 zostało wyłączone, zostanie z pierwszego wyrazu 5pi. A z drugiego, jeżeli to wyłączyliśmy przed nawias, zostanie odjąć 3 pierwiastki z 3. W ten sposób wyznaczyliśmy tę część koła, która leży poza tym trójkątem. I polecenie jak brzmiało? Oblicz stosunek pola części koła leżącej na zewnątrz, czyli to, do pola części koła leżącej wewnątrz, czyli to do tego. Takie działanie musimy wykonać. Czyli działaniem kończącym jest PZ do PW. Czyli tak, PZ to jest r kwadrat przez 6 i w nawiasie 5pi odjąć 3 pierwiastek z 3, a PW to jest to całe wyrażenie, czyli r kwadrat przez 6 i w nawiasie 3 pierwiastki z 3 plus pi.
No i możemy to pod spodem jakoś jeszcze liczyć, ale wydaje mi się, że wystarczy to skrócić z tym i albo zostawić w takiej kolejności, albo ponieważ w liczniku jest odejmowanie najpierw wielkości pi minus wielkość niewymierna, no a tutaj w mianowniku jest dodawanie, więc możemy kolejność zmienić. Może tak będzie ładniej, czyli 5pi odjąć 3 pierwiastki z 3 przez, i tu zmienimy kolejność, pi dodać 3 pierwiastki z 3. I myślę, że to kończy zadanie, ponieważ taką proporcję mieliśmy, taki stosunek mieliśmy wyznaczyć. 5pi odjąć 3 pierwiastki z 3 do pi plus 3 pierwiastki z 3.